Cieszę się, że mogę być dzisiaj razem z wami tutaj w stolicy Podhala w Nowym Targu. Cieszę się, że możemy się spotkać po to, aby powiedzieć sobie, patrząc prosto w oczy, że Polska to jest wielka rodzina. A w rodzinie jak w rodzinie. Bywa i taki, co przyjdzie na święta napity. Przyjść bywa i tak, że przyjdzie z nieumytymi nogami albo rękami, w kaloszach wejdzie na cudze święto. No tak się zdarza. Ale trzeba się kochać w rodzinie. Trzeba w rodzinie zawsze zgody. Nawet właśnie z takimi przedstawicielami własnej rodziny. Chcę serdecznie podziękować wszystkim, którzy zechcieli przyjść tutaj z, na rynek w Nowym Targu i spotkać się w imię zgody i bezpieczeństwa. Nie zawsze jest łatwo o zgodę. Wszyscy to wiemy. W każdej rodzinie, w każdym sąsiedztwie, w każdej społeczności lokalnej bywa różnie. Ale bywają tacy, którzy chcą zgody. Bywają tacy, którzy się dobrze czują przy braku zgody. Ale nas jest więcej. Ludzi, którzy chcą zgody, w Polsce jest wielu. I dlatego wygramy te zbliżające się wybory. Wygrają ci, którzy chcą Polski zgodnej i bezpiecznej. Bo każdy normalny człowiek, każdy, który kocha swoją ojczyznę, który kocha swoją rodzinę, który kocha swoją miejscowość, chce zgody i chce bezpieczeństwa. Serdecznie chcę podziękować za symboliczne prezenty, bo one są złożone na ręce gazdy tego państwa. A z gazdą jak z gazdą. Musi mieć w kieszeni cukierki dla dzieci, ale czasami przyda się ciupaga. Przyda się ciupaga. Byle stosować to z umiarem, byle stosować to nie za szybko, by najpierw użyć perswazji, najpierw prosić o zgodę, a jak trzeba, no to trzeba. Trudno. Chciałem serdecznie podziękować za góralską ciupagę. Proszę Państwa, jadę tutaj od, przez Podhale, od Witowa, jadę nawet od Słowacji. Tam się spotkałem z prezydentem Słowacji, moim przyjacielem, i rozmawialiśmy o dobrym sąsiedztwie. Dobre sąsiedztwo to tak jak rodzina, też potrzebuje zgody, bo wtedy się z sąsiadem też można czuć bezpiecznie. Chcę Państwu powiedzieć, że zgoda To jest coś, co jest istotne nie tylko w rodzinie, nie tylko w narodzie, ale i w relacjach z sąsiadami. Chcę również Państwu powiedzieć, że cieszę się bardzo, że mój sztab wybrał taką właśnie kolejność, że po wczorajszym spotkaniu z tysiącami ludzi z całej Polski mogłem przyjechać tu na Podhale i z Podhala ruszyć na północ. Bo proszę Państwa, to jest ważne niesłychanie, żeby była szansa jazdy z górki. Jadę z górki. Jadę w kierunku Warszawy ponownie, Krakowa, Warszawy, a zakończę tą wielką podróż przez Polskę, zakończę nad morzem, nad Bałtykiem, ósmego maja na Westerplatte.
Jaki kolor ma na głowie? Przefarbowana.
I na wszelki wypadek zabiorę ze sobą góralską ciupagę. Dziękuję serdecznie, dziękuję z całego serca. Zabiegam o wasze głosy, zabiegam o wasze poparcie, bo chcemy wszyscy razem Polski takiej, o której marzymy. W Polsce, gdzie nie ma nadmiaru złośliwości, gdzie nie ma złych relacji między ludźmi, gdzie jest zgoda i bezpieczeństwo. Tu w Nowym Targu, tu na Podhalu i w całej Polsce. Przy waszej pomocy wygram te wybory.
Idziemy z panem prezydentem, muzykancio, zagrojcie.